Radio Gdańsk. Łączymy pokolenia.
Jest 8:30.
Gość Radia Gdańsk.
A dziś w naszym studio Kamil Koniuszewski, dyrektor Gdańskiego Ośrodka Sportu, rozmawia Kuba Kaługa. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie dyrektorze, mocno się pan martwi o pokrywę lodu na Motławie i o to, co będzie dalej?
Martwię się zwłaszcza o tych, którzy tą pokrywę postanawiają sprawdzić samodzielnie poprzez uskutecznianie tych marszy, spacerów.
Mhm. Taka, można powiedzieć, prowokacja ze strony GOS-u, Gdańskiego Ośrodka Sportu nastąpiła. Wywiesiliście zakaz wejścia na Motławę, na barierkach. No i od razu ożywiła się ogromna dyskusja w internecie. Nie wiem, czy pan tam śledził reakcje i komentarze na waszą akcję.
Tak, faktycznie widać bardzo wzmożony ruch, bardzo temat budzi emocje. Natomiast wywieszenie informacji o zakazie wstępu jest de facto usankcjonowaniem obecnie obowiązujących przepisów prawa. To w ustawie z 1991 roku o obszarach morskich Rzeczypospolitej Polskiej i administracji morskiej, artykuł 60b, czyny karalne na obszarze portu morskiego, a uwaga, ten obszar Motławy od Mostu Zielonego aż po same ujście jest obszarem morskim.
Czyli ten, powiedzmy, na wysokości Żurawia, Ołowianki, tam gdzie najwięcej osób się kręci aktualnie.
Dokładnie, od Mostu Zielonego lub od Mostu Stągiewnego, czy jak stoimy na Moście Zielonym, patrzymy w kierunku Żurawia, to widzimy wody morskie. I na tym obszarze, zgodnie z tym artykułem 60b, kto wchodzi lub wjeżdża na lód, podlega karze grzywny.
To ile takich kar zostało nałożonych na te tłumy, które od 2 tygodni na Motławie cały czas się bawią?
Jasne, świetnie. To pytanie należy skierować do Urzędu Morskiego, wszak to nie miasto Gdańsk, nie gmina jest administratorem wód morskich.
Ale próbowaliście rozmawiać z Urzędem Morskim na ten temat?
Tak, staramy się być w kontakcie.
I co Urząd Morski na to?
No, Urząd Morski będzie podejmował wszelkie siły i środki, natomiast w konsekwencji tych rozmów w dniu wczorajszym pani prezydent wystosowała oficjalne pismo do Urzędu Morskiego, ale także do Urzędu Żeglugi Śródlądowej. Wszak jak stoimy na tym Moście Zielonym i patrzymy na Żurawia, to są wody morskie, ale za naszymi plecami, tak, i już odpływ Motławy, to już są wody śródlądowe.
Ale w kierunku Żabiego Kruku, rozumiem? Tak. Mhm.
Tam odpowiedzialność za grunt i wody bierze Urząd Żeglugi Śródlądowej. Także w dniu wczorajszym pani prezydent poprosiła w sposób stanowczy o to, aby, ale też uprzejmy i rzeczowy, wskazując te zagrożenia, I tą specyfikę lodu, o którym mam nadzieję za chwilę porozmawiamy, o to, aby Urząd Morski i Urząd Żeglugi Śródlądowej podjęli adekwatne środki, a najlepiej byłoby podjęcie takiej akcji lodołamania.
Mhm. To zaraz o tym jeszcze pomówimy, ale biorąc to pod uwagę, o czym teraz pan powiedział, dwie rzeczy mi się nasuwają, bo tak naprawdę 2 tygodnie mamy tej sytuacji, czy niecałe 2 tygodnie, kiedy ta pokrywa była na tyle kusząca, że tłumy tam wchodziły. Dyskusja i w internecie, i w mediach, i w programach publicystycznych była, i służby były podpytywane, czy to Straż Miejska, czy policja też mówiły, no nie bardzo coś możemy zrobić, bo nie ma przepisów, które by zabraniały, nie mamy jak tego wyegzekwować. Takie były, takie my dziennikarze słyszeliśmy głosy, zresztą podobnie w podobnym tonie wczoraj też z ludźmi z GOS-u rozmawiałem. Co się takiego dzieje, że, znaczy to ja nie mówię, że to źle, ale co się działo, że teraz wychodzimy z tego labiryntu chaosu trochę prawnego, ale co się działo przez te ostatnie 2 tygodnie? Czy to odwilż zbliżająca się trochę zmusiła do tego, żeby nieco inaczej na sprawę spojrzeć?
Znowuż to pytanie należy kierować do Urzędu Morskiego. Ja mogę powiedzieć, co my jako miasto czy Gdański Ośrodek Sportu robiliśmy, bo te wszelkie informacje, kampanie informacyjne, trochę czasami intrygujące, mające pobudzić informacje,
Mhm. No prowokujące trochę, tak, rozumiem. Mhm.
miały na celu informowanie, edukowanie, zwiększanie tej świadomości o obszarze zagrożeń, jakie niesie za sobą tak specyficzna i wyjątkowa Motława.
Ale trudno z tym walczyć, kiedy na przykład wiralowo internet obiegają filmiki, gdzie człowiek wchodzi na Motławę, bierze 30-centymetrowe wiertło i nie może się przewiercić przez ten lód do końca.
Zgadza się, faktycznie. Pierwszy raz od 13 lat mamy w Gdańsku tak poważną, srogą i długą zimę. I pierwszy raz ona funkcjonuje w kontekście social mediów, które jeszcze w tamtych czasach nie były tak popularne.
Raczkowały jeszcze, tak.
W związku z tym w internecie możemy zobaczyć kogoś, kto wiertarką faktycznie wierci ten lód, kogoś, kto niby topi się w fejkowe filmy różne, proszę zwracać na to uwagę. Ja widziałem również jeżdżące traktory, dzieci, młodzież, przeróżne rzeczy można zobaczyć. Natomiast wracając do tego tematu, to sam lód, sama Motława jest niebezpieczna i super byłoby, gdyby o tym powiedzieć, bo być może to, co jest naszym zadaniem, to informować, dlaczego tak niebezpieczna jest ta woda zamarznięta w postaci lodu właśnie w tamtym miejscu.
Mhm. To co by pan powiedział, chociażby właśnie tej osobie, która z tą wiertarką na środku stała i przekonywała, że wszystko jest w porządku, bezpiecznie.
Gdyby spojrzeć na lód Motławy, to on faktycznie od strony powietrza jest płaski.
I nic to, że w jednym miejscu lód jest grubszy, bo w drugim może być zupełnie inny, może być zupełnie cieńszy. Przypominam, że Motława to woda płynąca, to znaczy, że w różnych miejscach ta tafla, samo lustro wody podnosi się, opada, jest ściśle związane również z poziomem zarówno wód, które od delty Wisły wpadają, jak i tych, które cofają się często od morza.
Od morza. Mhm. Mhm.
I podnoszenie się, opadanie tafli sprawia, że ten lód jest porowaty, warstwowaty. Motława jest zasilana przez różne kolektory deszczowe. Ciepłe strumienie wchodzą i powodują, że jest w różnych miejscach różna grubość. To są tak zwane wyspy.
Czyli jest dużo zmiennych. Mhm.
Bardzo. Ten lód w różnych miejscach ma zupełnie inną grubość. Powiem rzecz, o której mało kto wie, a coraz popularniejsze były te zdjęcia przy statkach. Nie wiem, czy Państwo wiedzą.
Przy Sołdku na przykład mnóstwo zdjęć.
Tak.
Mhm.
Wszyscy armatorzy dbają o to, aby woda, która zmienia się w lód i w sposób naturalny, zgodny z prawami fizyki, zwiększa swoją objętość, naturalnie wpływa, oddziałowuje mocno na sam kadłub. Co robią armatorzy i właściciele?
Mhm.
Grzeją od środka, z jednej strony po to, żeby nie pękały tam instalacje, ale żeby też ten napór nie był zdeformowany kadłub.
Siłą rzeczy to grzanie wpływa na okolice najbliższą jednostki.
Dokładnie.
Mhm.
I to jest i grzanie, i używanie tak zwanych odladzaczy, czyli są takie wiertła podwodne, które tą wodę tam mielą. Ona ma za zadanie wymieszać się z tą wodą denną, która jest cieplejsza i nie dopuścić do tego zamarzenia.
Mhm.
Cóż, że widać lód, który okala kadłub, jak pod wodą dzieje się zupełnie inny krajobraz.
Czyli przy Sołdku na przykład jest, rozumiem, bardzo niebezpiecznie. Przy Zaruskim.
Przy Sołdku stoi Zaruski, którego utrzymujemy tam ciepłotę przez całą tą zimę, dbając właśnie o ten jacht.
Przecież macie jednostkę swoją, prawda? Tak. O ten stan techniczny też, żeby ten mróz, rozumiem, nie wpłynął jakoś negatywnie bardzo na jednostkę.
Dokładnie. Dokładnie. I to robi większość armatorów, zdecydowana większość, bo każdy chce zadbać o swój jacht. I są to sytuacje, o których być może ludzie nie wiedzą, stąd te apele i ta komunikacja, informacja. Gmina stara się robić wszystko, żeby ludzie byli świadomi, jak duże to jest ryzyko. Jeżeli Państwo zobaczą teraz, ta niecka Motławy zaczyna nabierać kształtu rynny. To znaczy, kiedy woda wchodzi z kierunku portu, ona lekko się podnosi, wypychając w najsłabszych miejscach, czyli tam, gdzie jest sąsiedztwo z samym nabrzeżem.
Mhm.
I to może się gwałtownie zmienić. My nie jesteśmy w stanie w sposób odpowiedzialny powiedzieć, że ten lód jest bezpieczny, z uwagi właśnie na te wszystkie okoliczności, o których mówimy. Dlatego wszystkie służby ostrzegają, alarmują, staramy się wpłynąć na wyobraźnię, bo sprawa jest poważna i kwestią czasu jest to, kiedy ten lód w którym miejscu zmieni swoją grubość. Wiecie Państwo,
Jeden z ekspertów, przepraszam, powiedział mi Nie będę przytaczał kto, bo to była taka rozmowa nieoficjalna, można powiedzieć, ale powiedział mi, biorąc pod uwagę wskaźniki pogodowe i to, jak, no, że spodziewamy się jednak odwilży, jeżeli się nic nie zmieni w najbliższych dniach i ludzie masowo dalej będą wchodzić na Motławę, tam prędzej czy później dojdzie do tragedii, to jest statystyka, nie ma innej opcji. Tak powiedział. Co możemy zrobić, żeby do tego nie doszło?
Przede wszystkim informować, edukować, pobudzać wyobraźnię. To, co będziemy także robić w uzgodnieniu z służbami, to będą patrole w Gdańsku i służby tej policyjnej, jak i Straży Miejskiej, która będzie komunikowała, wydawała taki komunikat dotyczący tego, że jest to bardzo niebezpieczne, wchodzenie na lód grozi jego załamaniem, utratą życia i zdrowia i to jest poważne ostrzeżenie.
To chyba jest ważniejsze niż to, że grzywna może grozić, prawda?
Cóż jest ważniejsze niż życie i zdrowie? Proszę zauważyć, często w tych dobie social mediów funkcjonują różne infografiki, jaka grubość lodu, ile wytrzyma. Tylko tu nikt nie jest w stanie w sposób odpowiedzialny powiedzieć, jaka ta grubość lodu jest, jaki ten lód jest i ile osób jednocześnie, bo tu nie mówimy o jednej osobie, ale o często dziesiątkach, a jak to miało miejsce w weekend, setkach osób.
Mhm. No, trudny orzech do zgryzienia, a raczej twardy orzech do zgryzienia.
Apelujemy o wyobraźnię i niewchodzenie na lód.
Twardy jak lód, można powiedzieć momentami. Zostawiając już temat Motławy sam w sobie, jak ta zima wpływa na waszą działalność? Bo macie dużo obiektów sportowych pod sobą. Zastanawiam się, jak ten mróz wpłynie na kondycję tych obiektów.
Tutaj najbardziej obrazowym chyba będzie największy paradoks, czyli albo kontrast temperatur. Najcieplejsze miejsca temperaturowo to są pływalnie. Teraz tam atmosfera jest około 30-32 stopni przy minus 20.
Nie zawsze były takie ciepłe. Rozumiem, że było trzeba je na chwilę zamknąć, ale po tej awarii związanej z ogrzewaniem już do normy wróciło. Od wczoraj można korzystać z pływalni, tak?
Zgadza się, no, pływalnie są ogromnymi konsumentami energii grzewczej. Dlatego ten solidarnościowy ruch w kierunku zamknięcia ich na kilka dni po to, żeby te potrzeby po prostu mieszkaniowe były zabezpieczone, ale dzisiaj woda wróciła do normy.
No to jest oczywiste, priorytety są takie, jakie są, tak.
Natomiast zima wiąże się w obiektach sportowych z dodatkowym nakładem i energii, mówię o takich energii cieplnej, elektrycznej, ale też po prostu pracy ludzkiej, wszak odśnieżenie pełnowymiarowego boiska wymaga naprawdę dziesiątek rąk i maszyn po to, żeby zapewnić, tak jak jest to na przykład na Traugutta czy na Osowej, warunki do treningów i gry.
Mhm. I to trzeba odśnieżać permanentnie na bieżąco? Jak to w praktyce wygląda?
Trzeba to odśnieżać adekwatnie, czyli dzisiaj mieliśmy marznący w nocy, wczoraj marznący ten deszcz.
W związku z tym tam, gdzie jest to możliwe, czyli na boiskach sztucznych, tam, gdzie jest do tego infrastruktura, odpowiedni traktor, który ma odpowiednie szczotki, musi przejechać i zruszyć to, bo inaczej jest ślisko, niebezpiecznie, więc no to są ogromne wydatki energetyczne, cieplne, ale też pracy ludzkiej, no i przez to finansów.
Tej murawy naturalnej to już dużo nie ma chyba na tych boiskach, tak jak myślę, ale proszę mnie z błędu ewentualnie wyprowadzić.
No na szczęście ta, która jest kluczowa dla naszego sportu piłkarskiego, czyli ja mówię o tej na Grunwaldzkiej, mówię o tym na Traugutta 29.
Mhm.
Jest podgrzewana, jest utrzymywana dużym wysiłkiem nawet naszych pracowników biurowych, którzy swego czasu poszli i odśnieżali. Ta murawa jest w bardzo dobrym stanie. W tej chwili jest od dołu podgrzewana, od góry przykryta takimi specjalnymi płachtami. Trochę jak gotuje się woda w garku, to żeby ciepło nie wylatywało, to przykrywamy je pokrywką i tak jest na przykład na Traugutta.
Tylko nie uduście tej trawy tam pod tą pokrywką. Panie dyrektorze, tak już zostawiając te techniczne sprawy, bo czas nam ucieka, 2 minuty nam zostały. No zima minie prędzej czy później i ludzie prędzej czy później będą chcieli korzystać z możliwości różnych form rekreacji, jak w tym roku taka oferta różnych nie tyle typowo sportowych zajęć dla tych, którzy są usportowieni bardzo mocno, ale tych takich właśnie rekreacyjnych dla zwykłych mieszkańców, bo jest i program w Gdańsku i on się pewnie powiększa co roku, tak przypuszczam.
Aktywuj się w Gdańsku w tym roku planujemy ponad 1000 zajęć, to znaczy każdego tygodnia około 30 bezpłatnych zajęć i faktycznie ta zmiana z 24 na 25 rok, żeby zwiększyć tę ilość zajęć i je przysunąć pod sam dom, idąc za ciosem tego miasta 15-minutowego, spowodowała takie wielkie poruszenie. Zapraszam na zajęcia Aktywuj się, które już w tym roku ruszyły, zróżnicowane formy, zróżnicowane miejsca, nic tylko korzystać.
To pewnie na stronie Gdańskiego Ośrodka Sportu można znaleźć informacje szczegółowe, zapisać się, bo chyba są też zapisy jakieś, tak? Jak to wygląda?
No właśnie, nie ma zapisów.
Aha.
Można przyjść i po prostu ćwiczyć. Nie ma prowadzonych zapisów, nie ma żadnych wymagań specjalnych. Nic, tylko korzystać.
To co jest taką, nie wiem, największą nowością wśród tych zajęć? Gdzie te zajęcia do tej pory, gdzie ta oferta zagości, gdzie do tej pory jej nie było na przykład?
Zagości w 25 dzielnicach Gdańska, więc zostało nam około 8 dzielnic, gdzie intensywnie pracujemy, żeby znaleźć taką przestrzeń. Nowości nie ma, bo są dzielnice, które... I to super, bo współpracujemy tutaj z radami dzielnic, które mówią, słuchajcie, u nas najfajniej byłoby, żeby te zajęcia były w tym i w tym miejscu i one były na przykład dla seniorów albo dla osób w wieku średnim.
Mhm.
Zumba, joga, zdrowy kręgosłup, gimnastyka, nordic walking, nawet zajęcia z siatkówki.
To naprawdę oferta bogata.
Molo otwarte, zapraszam na spacery, mimo trudnych warunków staramy się je utrzymać.
Chyba trochę szczęścia mieliście, że ten remont molo udało się zakończyć tuż przed tym nadejściem zimy i mrozów srogich, tak przypuszczam.
Tak, mieliśmy trochę szczęścia, ale też trochę rozumu, robiąc już na stałe demontowalny dolny pokład. To, że go teraz nie ma, to nie jest efekt zimy, sztormów. Specjalnie jest zdjęty, czeka na lepszą pogodę, wtedy go zamontujemy i domontujemy jeszcze więcej ławek.
Nie tylko ten pomost czeka na lepszą pogodę. To będzie puenta naszego spotkania, panie dyrektorze. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Gość Radia Gdańsk.
Kamil Koniuszewski, dyrektor Gdańskiego Ośrodka Sportu. To jeszcze, panie dyrektorze, żeby to było jasne, bo tak, molo w Sopocie wczoraj po południu się zamknęło, bo bardzo trudne warunki i lepiej nie ryzykować. Rozumiem, że na to gdańskie?
Zapraszamy. Było wiele dni zamkniętych, dlatego że pracowaliśmy nad tym, aby w sposób bezpieczny można było dziś spacerować.
Okej, ale oczywiście zachowujemy daleko posunięty zdrowy rozsądek. Wszędzie ta gołoleć jeszcze utrzymywać się może. A oczywiście rozmowę poprowadził dla nas Kuba Kaługa na zegarach za 14 dziewiąta.